Witajcie kochani na moim kanale, ja jestem Paula. Myślę, że taki dzień jak dzisiaj musimy sobie koniecznie osłodzić. Tak więc przychodzę do Was ze zdrowszą wersją znanego wszystkim batonika Duplo. Przyznam Wam się szczerze, że ciasto jest naprawdę mega proste i szybkie w wykonaniu, że na pewno nikomu nie sprawi trudności odtworzenia tego przepisu. Myślę, że między świąteczną babeczką a makowcem znajdzie się miejsce na tą orzechową pyszność, bo nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam połączenie orzechów z czekoladą, serio. I na tą chwilę to ciasto jest moim totalnym faworytem. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, jak wykonać to ciasto, zachęcam Was do obejrzenia filmiku, gdzie krok po kroku zobaczycie, jak wykonać tego typu pyszność. Standardowo na końcu filmiku znajdziecie tabelę kaloryczności w przeliczeniu na całe ciasto, więc jeszcze raz zachęcam Was do oglądania i widzimy się za chwilę.
Kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli macie ochotę na więcej, zapraszam Was na mój kanał WszamTo i zachęcam również do subskrypcji, bo według statystyk ponad osiemdziesiąt procent osób oglądających moje filmy są to osoby, które nie subskrybują kanału. Tak więc jeszcze raz bardzo zachęcam Was do subskrybowania i widzimy się w piątek. Hej!